Cześć, witajcie, ja jestem Elinor. Zapraszam dzisiaj Was na unboxing kuferka kosmetycznego, którego niedawno zamówiłam. Nie przedłużajmy i zaczynajmy. Tak się prezentuje moja paczuszka, która dzisiaj doszła do mnie. Jest ona dość duża z tego powodu, że kuferek nie jest super mały, ale też nie jest super wielki, bo nie chciałam na początku mieć dużego kuferka. Tak się prezentuje mój kuferek, jest on taki czarny. Tutaj oczywiście są otwarcia. Nie jest on może za duży, a w środku prezentuje się tak. Oczywiście tutaj są takie gąbeczki, te dziurki na lakiery. Tutaj się otwiera i tyle ma miejsca w środku, więc nie jest super duży, ale też nie jest super mały, ale jeśli chodzi o moje rzeczy, to idealnie mi starcza. Jeszcze znajdowały się dwa kluczyki oraz pasek. Jeśli chodzi o wrażenia ogólne na temat tego kuferka, to jestem zadowolona. Wielkościowo mi on odpowiada. Nie mam bardzo dużo rzeczy, jeśli chodzi o kosmetyki, bardziej o stylizację paznokci. Również nie mam dużo rzeczy związanych z fryzjerstwem, ponieważ ten właśnie kuferek będzie na te dwie rzeczy.
Po czasie na pewno się zacznie napełniać, będzie ich więcej, to wtedy kupię większy kuferek na rzeczy, które będę bardziej potrzebować, które się nie zmieszczą już do tego kuferka. Może Wam kiedyś nagram, co będzie się znajdować w tym kuferku. Jak na razie takiego czegoś nie nagrywam. Jeżeli chodzi o wygląd kuferka, osobiście nie chciałam żadnego holograficznego czy różowego. Chciałam po prostu mieć klasyczny czarny, ale jednak wybrałam taki z takim efektem 3D diamenciki. To tyle, moi drodzy, w tym filmie. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!